Muszę tak. Ostatnia atrakcja Harrachova, czyli ten napis. Jaki stan rzek. Bardzo. Zobacz.
Jest pięknie. Patrz, a tu już woda jest.
<laughs>
Trochę sporo, nie?
Krecik, no. 998.
Dwie stówy. Tutaj 200.
200 zł.
Troszeczkę.
O, dużo.
Troszkę dużo.
Szkoła. Może jakiejś kawiarni usiąść, albo herbatę, albo kawę, albo coś, nie?
Aha. Mhm.
Zobaczyć, co tu jest. Ale w sumie pustki. Pada. Pusto.
I dalej. Trochę to
Co jest? Mili goście, na Państwa życzenie przygotujemy połówki porcji wybranych dań, za które pozwolimy sobie policzyć 2/3 ceny porcji normalnej. Przekąski mamy. Przekąski, zupy, dania z drobiu, dania z wieprzowiny, dania z wołowiny, specjalność, dania jarskie, makaron, dania rybne, posiłki dla dzieci, sałatki, dodatki, pizze są i co jeszcze? Napoje, puchar, lody, likiery, kawę. Cappuccino 75 to będzie pewnie z 15 zł, tak? Z 12 zł. Jakoś tak. Gulaszowa w chlebie kosztuje 95 koron. To wychodzi z 16 zł. Albo jeszcze pomyślę, bo jest kurczak panierowany, jakiś przysmak, rolada z kurczaka.
Kotlet schabowy razy 2. Placuszki takie fajne, ziemniaczane. Frytki. Teraz pada deszcz, to może tak ludzie się pochowali. Na razie jesteśmy w restauracji, takiej widać, że jedna z lepszych <laughs> chyba. Bo taka ładnie tu jest i tak dobre chyba jedzenie, bo dużo jest osób. Schabowego wzięłam, schabowego zamówiłam, ale z dwa dostałam. Próbować, bo ja miałam sobie placki zamówić, ale jakoś na frytki się namówiłam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Frytek jest bardzo dużo, nawet nie wiem, czy to zjem. Kotlety dwa. Tak nie żałuję jedzenia. O! Kino budka fajna.
Mhm.
Skocznia tu.
Tak.
Jest mgła, nie widać za bardzo. Jest, muszę
Przez ten deszcz taki właśnie.
parasolka.
No tyle co deszcz, a przez ten mgła.
Masz krecika. Dobra.
Mhm.
Jest jakiś taki sklepik. O, takie. Taki biorę. Magnes. Ja chciałam powiedzieć, że w taką pogodę jest tylko jedna zaleta, że jest taki piękny widok, bo w słoneczko jakby było, to by tak nie było tak ślicznie.
Mhm.
Chmury. Krecik.
Mhm.
O, tu. Zobacz, taki stary kalkulator. A stary taki kiedyś były modne. 65.
Papierosik.
Wysoki stan rzek, patrzymy. O kurde.
A wysoki stan rzek. Bardzo, zobacz.
Jesteśmy bezpieczni.
Ostatnia atrakcja Harrachova, czyli ten napis. Zobacz, już się wylewa woda z rzeki. Kofola jest.
Kofola.
35 koron. Mamy wody.
Torcik taki, tak.
Takie fajne czeskie. Orzeszki?
Mhm.
Tak, to ta sama cena. To same.
Jeden kokos.
No takie chciałam. A takie Haribo u nas nie. A nie, to są takie, że...
Właśnie te wafelki to są oplatki, te opłatki.
No.
Wafelki.
No bo to tak smakuje, nie? Jak opłatek.
No tak.
Czeskiego.
Paluszki.
O, karkonoskie cukkinki. Paluszki kosztują ile? 55.
Wezmę.
Tak. Tak to wygląda. Pamiętam, jak w latach 90. kupowałam studencką w Czechach. Kiedyś dużo tańsze były czekolady. Bo takie wezmę, bo ja lubię wiśniowe żele.
Mhm. No dwa bananowe wziąłem. Wielkie.
Ja wezmę studencką. Tak. Takie też ładne, zobacz.
Mhm.
O, zobacz, krecik. <laughs>
Można kartę?
Do słodyczy kupiłam różne. Tak. Tak. Straż pożarna przyjechała, tutaj coś się dzieje. Tam rzeka wylewa, poważna sprawa się dzieje.